Cały dzień Katie przygotowywała jedzenie, a sama posilała się tylko próbując własne potrawy. Oczywiście rodzina ją dokarmiała. Dla syna ugotowała kaszę, a dla męża i jego matki zupę serową. To jedyne danie, którego teściowa nie krytykuje. Nie ma się do czego przyczepić. Mąż sam nalał zupę na talerze i wraz z matką zjedli obiad w salonie, aby teściowa, broń Boże, nie spotkała się z synową. Widocznie Dina Kirilłowna nie chciała kłócić się w nowy rok. Cóż, Katie się nie obraziła. Naje się na święta. Chciała zastawić taki stół, aby zadowolić teściową. Może przynajmniej nie będzie krytykować wykwintności. Synowa sama kupowała produkty. A na to wydała niemałą sumę. Wciąż nie traciła nadziei, że spodoba się teściowej. I oto, gdy wszystko było już gotowe, a stało się to około godziny 9 wieczorem, Katie postanowiła zaprosić wszystkich do stołu. Zapukała do sypialni teściowej, a Dina Kirilłowna wyszła z takim wyrazem twarzy, jakby odrywano ją od czegoś niezwykle ważnego. Spojrzała na synową tak, że Katie aż zapłonęły policzki od jej przenikliwego wzroku. Stół był nakryty, synowa z trudem się uśmiechnęła. I co? Niezadowolona warknęła na nią teściowa. Moi goście jeszcze nie przyszli. I zamknęła drzwi, niemal uderzając nimi w twarz synowej, która ledwo zdążyła odskoczyć. Gdy Katie poła porozmawiać z mężem, okazało się, że faktycznie wszyscy oprócz niej oczekują gości. Stała zdezorientowana i rozmyślała o swoim, podczas gdy mąż wyliczał gości. Nawet go nie słuchała. Jej myśli były zupełnie gdzie indziej, o pięknym początku ich związku i konsekwencjach, z którymi teraz się boryka. Katie była już raz zamężna. W pierwszym małżeństwie urodziło jej się dziecko. A potem mąż stwierdził, że życie rodzinne to nie to, do czego został stworzony. Chce wolności i ciszy. Płaczące dziecko go irytowało. Rozwiedli się polubownie. Mąż spokojnie zgodził się na alimenty i wyjechał do innego miasta. Na szczęście nie uchylał się od swoich obowiązków i co miesiąc przysyłał pieniądze. Dla młodej kobiety było to oczywiście trudne. Nie spodziewała się tego po dojrzałym mężczyźnie. Ale teraz, uczona gorzkimi doświadczeniami, nie rzucała się w kolejny związek. Jednak Pasza wydawał jej się poważnym mężczyzną. Poznali się w sklepie, w kolejce, jak to banalnie brzmi. Prawie rok temu, przed świętami, było dużo ludzi. I stali tam przez 15 minut, żartując, że jak zwykle ludzie robią wszystko w ostatniej chwili. Ta krótka rozmowa doprowadziła ich do ślubu 9 miesięcy później. Najpierw jednak się sobie przyglądali, spotykali, a potem się zeszli. Zresztą Pasza dowiedział się o tym, że Katie ma syna, w dniu, gdy się poznali. Była w sklepie z nim.
I to nie przestraszyło młodego człowieka. Okazało się, że jego nowa znajoma ma świetne poczucie humoru i jest bardzo atrakcyjna. Katie natomiast przede wszystkim nie patrzyła na wygląd, a spodobało jej się, jak Pasza rozważa kwestie życiowe. Jeszcze kiedy zaczynali się spotykać, oświadczył, że mężczyzna powinien pomagać, niezależnie od tego, czy to jego dziecko, czy nie. Jeśli kocha kobietę, powinien robić wszystko dla jej szczęścia. I gdy chodzili razem z synem Katii, Pasza zawsze kupował mu drobne prezenty. Na przykład cukierka lub małą zabawkę. Chłopiec odnosił się do znajomego matki dobrze, a to podobało się Katii. Wychodziła za mąż za mężczyznę, który wydawał się jej niezawodny. Dla Paszy też było to drugie małżeństwo, ale bez konsekwencji. Ze swoją pierwszą żoną rozstał się po kilku miesiącach od ślubu. Pobrali się młodzi, a potem żona zrozumiała, że codzienne obowiązki domowe nie są dla niej. Na szczęście nie zdążyli mieć dzieci. Pasza wspomina tamte relacje z humorem. Dwóch głupców myślało, że życie rodzinne to bajka. Jemu chciało się jeść i chodzić w wygnieconych skarpetkach, a jej chciało się wychodzić i kupować sobie drogie kosmetyki. Żona nie uważała, że po ślubie powinna coś zmieniać w swoich nawykach. Na szczęście Katie nie była taka. Podobała jej się rola troskliwej żony i matki. Ona i Pasza rozmawiali o tym, że powinni mieć wspólne dziecko. Synowi młodej kobiety było 2,5 roku i nadal była na urlopie macierzyńskim. Ale mimo to nie zamierzała siadać mężowi na karku. Otrzymywała alimenty i prowadziła mały sklep internetowy na platformach handlowych, gdzie wystawiała ręcznie wykonane produkty. Wystarczało jej na skromne życie i planowała wrócić do pracy, gdy synowi skończą się 3 lata. A teraz sytuacja finansowa jeszcze się polepszyła. I nie tylko z powodu dochodów męża. Wynajęła swoje mieszkanie i teraz można powiedzieć, że otrzymuje kwotę zbliżoną do średniej pensji w regionie. Oczywiście mniej niż gdyby poszła do pracy. Ale jej to odpowiadało, a Pasza nie domagał się więcej. Katie przeprowadziła się do trzypokojowego mieszkania męża i już następnego dnia poznała jego matkę. Nie sądziła, że to spotkanie odbędzie się właśnie w taki sposób. Pasza nie mógł ich wcześniej przedstawić z powodu napiętego grafiku pracy. Jego matka mieszkała na przedmieściach i rzadko przyjeżdżała do miasta. On też nie miał czasu do niej jeździć, a i ochoty też nie. Mówił, że wizyty zwykle się przedłużają. Jego matka zawsze czegoś potrzebowała, a on nie chciał tam zostać na noc, teściowa nie chciała nawet przyjechać, aby poznać żonę swojego syna. Wydawało się, że życie syna jej nie interesuje.
Katie myślała, że tak właśnie jest. Okazało się, że jest zupełnie odwrotnie. Dina Kirilłowna bardzo pilnowała życia swojego jedynego syna. A Pasza, jak Katie zrozumiała później, sam nie nalegał na poznanie swojej wybranki przez matkę, aby jej wcześniej nie niepokoić. W rezultacie wszystko stało się bez niego. Rano wyszedł do pracy, a do mieszkania wtargnęła teściowa z walizką. Miała własne klucze, więc nie zawracała sobie głowy dzwonieniem do drzwi. Katie najpierw się przestraszyła. Nie była przyzwyczajona, że ktoś bez zapowiedzi wchodzi do mieszkania. Ale szybko zrozumiała, że to teściowa. Widziała ją na zdjęciach. Młoda kobieta starała się być uprzejma. Przywitała się, uśmiechnęła i zaoferowała pomoc. Jakoś sama sobie poradzę w mieszkaniu syna, niezadowolona odpowiedziała Dina Kirilłowna. Katie wzruszyła ramionami, a jej syn zaczął ciągnąć ją za sukienkę, głośno szepcząc, kto do nich przyszedł. Podczas gdy młoda kobieta tłumaczyła, że to matka Paszy, ta krytycznie ją obejrzała, a potem lekceważąco stwierdziła, że właśnie tego się spodziewała, że jej syn wziął kobietę z bagażem. Może chcesz herbaty? Niepewnie wymamrotała synowa. Idę do swojego pokoju, zignorowała pytanie teściowa i poszła, niemal przewracając synową. Ich pierwsze spotkanie przebiegło tak beznamiętnie. Katie później napisała do męża, że przyszła jego matka i zapytała, jak najlepiej się z nią zachowywać. Na to Pasza odpowiedział, aby żona się nie martwiła, mama sama się rozgryzie. I synowa cały dzień była jak na szpilkach, starając się odwracać uwagę syna, aby ten nie hałasował. A teściowa wychodziła ze swojego pokoju tylko do toalety i kuchni, coś tam brała i wracała do swojego pokoju. Tak tam siedziała aż do przyjścia syna. Zatrzymano go w pracy i wrócił późno. Katie myślała, że przy Paszy nie będzie takiego napięcia, ale nic się nie zmieniło. Mąż cieszył się, że przyjechała jego mama, nałożył jedzenie sobie i jej i zaniósł to wszystko do jej pokoju. Tam we dwójkę zjedli kolację. A Katie musiała zorganizować późną kolację z synem. Mogła zjeść wcześniej, gdyby wiedziała, że nie będzie czekać na męża. Bardzo chciała porozmawiać. Jakoś zacząć poznawać teściową. Biorąc pod uwagę walizkę, najwyraźniej przyjechała tu nie na jeden dzień. Nie przywiozła przecież warzyw na targ. Walizka była schludna, a sama była ubrana nie jak bazarowa baba. Ale Dina Kirilłowna najwyraźniej nie chciała rozmawiać z synową. Było jej wygodnie tylko z synem. Siedział z nią do późnej nocy, a Katie nie wytrzymała i poszła spać. Oczywiście nie mogła zasnąć. Była cała nerwowa. Zachowanie teściowej i męża było jakoś nieładne, ale naiwnie zakładała, Że jest jakieś racjonalne wytłumaczenie. Mąż przyjdzie i się wytłumaczy. Ale nic z tego. Pasza z hukiem wpadł do łóżka i od razu zaczął chrapać. Katie była zasmucona, ale się uspokoiła. Oczywiście wszystko dlatego, że mąż widuje się z matką bardzo rzadko. Potrzebują czasu, aby być sami. A to, że niektóre matki są zazdrosne o wybranków swoich dzieci, to powszechnie znany fakt. I młoda kobieta postanowiła, że sama musi nawiązać kontakt z teściową. Rano wstała wcześnie i zabrała się za przygotowywanie śniadania. Mąż lubi tak zwane angielskie śniadanie. Żeby były tam kiełbaski, jajka, kanapka, może jeszcze coś. Katie wszystko im tak przygotowała. Pokroiła świeżego pomidora, oliwki. Na szczęście wczoraj, kiedy teściowa była u siebie zabarykadowana, poszła do sklepu i kupiła wszystko, co potrzebne. Elegancko nakryła stół i gdy wszyscy zasiedli, podała im jak w restauracji. Pasza zadowolony potarł ręce, ale teściowa zmarszczył brwi. Co to za uczta, niezadowolona zapytała. A jeśli tak codziennie jeść, to nie starczy pensji. Czy ty zamierzasz pójść do pracy? Katie zmieszała się i powiedziała, że takie śniadanie jest zdrowe. Chce, aby jej rodzina prawidłowo się odżywiała. Ale dalej teściowej nie spodobały się kiełbaski. A po zjedzeniu jajka powiedziała, że nienawidzi jajek, ale szkoda produktu. Kanapka też nie była taka, jaka powinna być. Lepiej byłoby położyć na kanapce kiełbasę zamiast parówki na talerzu, powiedziała. Dina Kirilłowna nie doceniła starań synowej, skrytykowała wszystko i poszła się szykować. Dziś spotyka się z koleżanką, czyli Kati miała szczęście, nie musi już więcej przygotowywać jedzenia. Ale może poszukać przepisów, bo teściowa jest przekonana, że synowa nie umie gotować. Pasza poszedł do pracy i Katie z niecierpliwością czekała, aż jego matka też opuści mieszkanie. Chciało jej się krzyczeć i miotać. Teściowa mogła chociaż za coś ją pochwalić lub milczeć dla pozoru. I kiedy przed wyjściem Dina Kirilłowna podwoziła synową, ta pomyślała, że może usłyszy od niej coś miłego. Ale zamiast tego teściowa zaczęła grozić. Nie zapomnij, że tu jesteś nikim, a tym bardziej twój syn. I niech on nie wpadnie na pomysł, żeby nazywać mojego Paszenkę tatą, a mnie babcią, ostrzegła. Inaczej szybko stąd wylecicie. Ja o to osobiście zadbam. Szczerze mówiąc, Katie w ogóle nie zamierzała przyzwyczajać swojego syna, żeby nazywał Paszę tatą. Przynajmniej jeszcze o tym nie myślała. Ale teraz na pewno do tego nie dojdzie. Nie można powiedzieć, że bała się teściowej, ale nie chciała wchodzić w konflikt. Wygląda na to, że mąż nie zamierzał upomnieć matki. Podczas śniadania nie powiedział jej ani słowa, choć widział, jak atakuje jego żonę.
Młoda kobieta zrozumiała, że próba nawiązania kontaktu z teściową spaliła na panewce i straciła ochotę, by próbować jeszcze raz, będzie po prostu ją ignorować i nie reagować na uwagi. I przez te 3 dni, kiedy teściowa u nich gościła, udawało się zachować neutralność. Pasza był raczej po stronie matki niż żony, a to Katię nie martwiło. Ale jak tylko gościni wyjechała, stosunki między nimi stały się spokojniejsze. Żona się rozluźniła i wszystko zdawało się iść dobrze. O teściowej nic nie słyszała. Najwyraźniej ta zabroniła synowi mówić o sobie. I oto przed Nowym Rokiem sytuacja powtórzyła się. Kiedy mąż był w pracy, przyjechała jego matka z walizką. Młodzi ludzie nikogo nie oczekiwali. Katie była pewna, że Pasza by uprzedził. Ale skoro przyjechała, to w porządku, będą świętować z nią. A teraz, 31 grudnia, okazało się, że będą jeszcze inni goście. Wyszło na to, że ani wizyty matki, ani ci goście nie były dla męża niespodzianką. On wiedział o wszystkim, po prostu nie uznał za stosowne poinformować o tym żonę. A teściowa nawet nie raczyła zaproponować pomocy. Po prostu siedziała w swoim pokoju i oglądała telewizję. A potem wyniosła się z pogardą, mówiąc, że jeszcze za wcześnie siadać do stołu, i trzasnęła drzwiami przed nosem synowej. Katie mogła to wszystko zrozumieć. Przypuśćmy, że tu jest nikim. Dobra, pogodziła się z tym. Ale można było przynajmniej uprzedzić, że ktoś przyjedzie. Chociażby po to, żeby wiedzieć, ile będzie osób, by starczyło jedzenia dla wszystkich. Ale Dina Kirilłowna była w swojej zwykłej formie. Na pewno zrobiła to po to, by później wytknąć synowej jej niedociągnięcia. Pasza, dlaczego mnie nie uprzedziłeś? Zapytała Katie męża. I zanim zdążyła skończyć, poczuła za plecami materializującą się teściową. Najwyraźniej przyleciała na miotłę. Siedziała w swoim pokoju, a tu usłyszała, że szykuje się awantura i przybyła. A tobie nic nie muszą meldować, oświadczyła. Katie spojrzała pytająco na męża. A ten jeszcze raz wyjaśnił, że przyjeżdżają jego ciotka i przyjaciółka mamy. Nic strasznego, tylko dwie osoby, więc będzie weselej. Komu weselej? Niezadowolona dopytywała żona. A jeśli komuś się coś nie podoba, to może spierdalać razem ze swoim szczeniakiem, zaśmiała się teściowa. A najważniejsze, by stół był nakryty. Synowa milczała i znów spojrzała na męża. Ale Pasza udawał, że nic się nie stało i zaczął przełączać kanały w telewizorze. A teściowa znów wróciła do swojego pokoju. Katie się zdenerwowała. Co to za mąż, który nie może jej bronić? Ale skoro powiedzieli, że stół musi być nakryty, to ona go nakryje. Nie sprecyzowali przecież.
Gdzie dokładnie? Podczas gdy mąż oglądał telewizję, młoda kobieta zebrała całe jedzenie, starannie układając je w pojemnikach i torbach, i wyszła z synem z mieszkania męża. Gdzieś po pół godzinie najwyraźniej przyszli goście teściowej, bo zadzwonił mąż i zapytał, gdzie zniknęła żona i gdzie jest jedzenie. A on słyszał, jak Katia wychodziła, ale nie przywiązywał do tego większej wagi. Nie sądził, że tak wszystkich postawi w niezręcznej sytuacji. Żona powiedziała, że teraz nakrywa stół u swoich rodziców, a on niech sam radzi sobie z mamą i gośćmi. Potem próbowała dodzwonić się teściowa. Była wściekła, ale nic nie mogła zrobić. Chyba że szybko zacząć coś przygotowywać na własną rękę. Pasza został, by pomóc emerytom obrać ziemniaki i pokroić kiełbasę, mówiąc żonie, że potem z nią poważnie porozmawia. Ale Kati to nie interesowało. Jutro zamierza wystąpić o rozwód. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę o wsparcie kanału kliknięciem lubię to. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.